Cześć, siema, witam Was, tutaj Hubert Kolekcjoner. Dzisiaj chciałem sobie otworzyć razem z Wami przesyłkę od Antoniego. Zaraz zobaczycie, co się w niej znajduje. Są tutaj trochę moich braków, jeśli chodzi o update'ik. Na razie jeszcze nic, jak sami wiecie, nie kupowałem nowego. O! Patrzcie. Wojciech Kaczmarek. Fajnie. No fajnie. O! Patrzcie. Cristiano Ronaldo i Portugalia. Wow, tak, na to się umawialiśmy. To jest cała zapakowana saszetka update'u. Podobno miał w domu. Mówił mi, że ma w domu. I tutaj mamy pewnie gratisy niektóre. Tutaj mamy Star Playera Cristiano Ronaldo. To jest chyba nasza wymiana. Star Player Lionel Messi to chyba też jest nasza. To jest nasza, jak to powiedzieć, raczej to jest gratisik. Messi jest z 12-13 na karcie Star Player. Tutaj mamy Balotelliego, to raczej też jest gratisik, ale mam już tą limitę, więc jest do wymiany. I Fans i Goalstoppers Euro to raczej też jest nasza wymiana, chociaż euro nie zbierałem, ale z wami się zamienię, może coś tu ciekawego w tej saszetce wpadnie. Skąd on ma te saszetki? Coś tam mówi, ale ja już nie pamiętam. Nie. O, <laughs> to już trzecia, to jest druga powtórka mojego Risinga. Ten Rising się chyba ciągle trafia. Kolejna powtórka tego Risinga. I to jest powtórka. Powtóreczka Round of 50? Nie, nie wiem, jak to się czyta. Szalkę. Mam już tą kartę, mimo że mam chyba 2 czy 3, a to jest już powtórka. <laughs> Impact. Ha. Patrzcie, to chyba też jest powtórka. Masakra! <laughs> To też jest chyba już powtórka. 3 karty. A tego nie wiem, czy mam, może nie mam, ale masakra. To są na wymianę raczej karty. Jeszcze sprawdzę, czy mam tego Matriego, ale jestem pewien, że te dwie karty są na wymianę. A to jeszcze sprawdzę dokładnie, ale chyba coś mi się mówi, że też. I 3 bazówki to może też jakieś tam nie mam. Dobra. Dzięki za oglądanie tego filmu i cześć.